Ze SIBO jest duży problem diagnostyczny. Nie istnieje badanie, które daje nam 100% pewność, że się nie mylimy. Najczęściej robi się w badaniu oddechowy test wodorowo-metanowy. Pije się laktulozę, a następnie co 15-20 minut bada się stężenie metanu i wodoru w wydychanym powietrzu. Laktuloza powinna dojść do jelita grubego po około 1,5 godzinie i zacznie fermentować za sprawą naszych bakterii w jelicie grubym. Po 1,5 godzinie będzie więcej metanu i wodoru w wydychanym powietrzu i to jest ok. Ale jeżeli będzie tak po godzinie albo po pół godzinie, to niedobrze, bo to znaczy, że bakterie przerosły w jelicie cienkim i one już powodują fermentację. Ale niektóre osoby mają z natury szybką motorykę przewodu pokarmowego i u nich laktuloza może dojść po prostu szybciej do jelita grubego. Poza tym ten test bada tylko metan i wodór, a twoje wzdęcia mogą być spowodowane siarkowodorem i amoniakiem. I po trzecie, pacjenci często przychodzą nieprzygotowani. Nie są na czczo, czy przyjmowali w ostatnim czasie antybiotyki, probiotyki albo inhibitory pompy protonowej. I wyniki wychodzą zafałszowane. Dlatego diagnoza SIBO to kontrowersyjny temat. A więcej w opisie filmu.